Rabini są podzieleni, ale że już chyba będzie taki well done fest. Witajcie, tropiciele, dawno mnie nie było. No ale też się nic ciekawego nie, nie działo, a tutaj tymczasem dotarła paczka i będzie unboxing. Zaraz zobaczymy. A czy ja już wiem, co tu jest? No bo dość już chwilę kolędowałem za tematem, aż w końcu nadszedł ten czas, że należało się zaopatrzyć. Aha, jest zapakowane baba w babie. Tak. Baba w babie, pudło w pudle. O! Taki grill elektryczny, sprytny, z czujnikiem grubości mięsa. Taki dość powinien być zaawansowany. No, wersja praktycznie najwyższa. Jest jeszcze jeden model, jest wyższy, ale różni się tylko tym, że, że ma, że tak powiem, e, co ma? Ekran dotykowy, co w moim, w naszym domu raczej nie jest wskazane, bo ekrany dotykowe mogą się ubić zupełnie niepotrzebnie, ale kobyła. No, powiem wam, że nie ma żartów. Troszkę sobie możemy zbliżyć. Tutaj co mam? Kabelek. Ale się chol-, cholernik trzyma. Ja sobie od razu z palcem nie otworzę. Dobra. To wylatuje. No, ale kobyła. W sumie to myślałem, że to będzie pół mniejsze. Tu mamy co? Ociekacz. Tu mamy jakieś obstrukcje i książeczki. To jak mówiłem, nie wiem, mówiłem, nie mówiłem, to jest O B H Nordica firma, ale to w ogóle wygląda tak, jakby to był kurczy Tefal. Tylko na Nor- chociaż, chociaż Tefal, Tefal w Norwegii też jest, ale to wygląda po prostu, jakby było oderżnięte właśnie z Tefala Optigrilla. No ale niech będzie Tefal albo O B H Nordica, obojętne, niech tylko działa i ma się dobrze. Nie jest jakiś bardzo ciężki.
Tutaj te skórki wszystkie trzeba pochować. Tutaj mamy jakiś, jakieś coś. dziewięć automatycznych programów. Będzie się trzeba zapoznać. No. Dość spore, aż wezmę, kurczę, miarkę. No to tutaj tej powierzchni pieczenia mamy trzydzieści siedem i pół centymetra na osiemnaście, powiedzmy, więc to jest spore. Po prostu to jest duże. Te płytki tutaj sobie, z tego co wiem, można wyciągać. Tutaj jest taka grzałeczka. Tutaj z góry to samo, jedyne co, że, tu, że nie ma opcji jakby... Czego nie ma opcji? Yy, przerobienia tego na jakąś tam gofrownicę albo coś innego, no ale do tego mamy inne urządzenie. Szkoda, bo było jedno. To teraz przyjrzymy się... Ojejku. Przyjrzymy się nieco bliżej temu sprzętowi. Obrócę kamerkę. No i tak. Automatyczny pomiar grubości mięsa, czy tam czegoś, włącznik, rozmrażanie, burgery, steki, jakieś kanapki, kiełbasa, ryba, nie, udka, jakieś drumsticki czy coś, świnina, wo-, wieprzowina, kraby, boczek tutaj sobie można manualnie ustawić, a tutaj mamy generalnie jak tutaj będzie to wyglądało i tutaj się ma kolorek zmieniać. O, tak. I ten ociekacz później będzie zapięty w tym miejscu, także dzisiaj będą steki. A pójdziemy, zobaczymy, jakie mięso mamy na steki. O, i taka tutaj oto wołowinka została zakupiona z uboju rytualnego, bez użycia prądu. No, ale to będzie dobre. Ale to będzie dobre. No, także na razie tyle. Widzimy się później już po uruchomieniu maszyny. Będzie dobre i będzie maszyna działać. Tak myślę. No to ruszamy z tematem testowo. Ale coś tu chyba zoom. Mam zooma? Nie, nie mam zooma. Dobra. Tutaj już osolone wstępnie. Przyprawione. Sól i pieprz tylko i wyłącznie. Żona pewno zaraz będzie musiała poratować z instrukcją, ale robimy play. System się ładuje. Załadowało się chyba. To teraz musimy wybrać, że steak i OK. I się grzeje maszyna.
I tak oto tym sposobem sprzęt mamy rozgrzany. Trwało to sześć minut. Czyli nawet nie tak długo, jak, jak wieszczyli. I robimy obie sztuki w well done. Takie tutaj są życzenia, że ona jest najgłodnie, najbardziej głodna.
Najbardziej niecierpliwa.
On teraz sobie dokonuje pomiaru grubości i już teraz działa w tym temacie. Mamy kolorek niebieski.
Już nacisnąłeś na to well done?
Nie no, to się tutaj teraz robi. Po prostu i on będzie, będzie pikał. Najpierw piknie na krwisty, później będzie średni i well done.
Mhm.
Ale to chyba nie będziemy patrzeć, jak się światełka zmieniają, tylko poka- pokażemy już produkt finalny, gotowy. Z... Rabini są podzieleni, ale że już chyba będzie taki well done fest. Dobra, no to patrzmy.
Nie.
No, zdecydowanie już jest well done. To teraz tak. Raz. Otwórz, dziecko, proszę, ten. No i pakujemy księdza proboszcza. Niech sobie się odstoi. Bierzemy drugiego. Nie drzyj się. Drugi, ksiądz proboszcz. Maseczka. Gałązka. Niech teraz przemyśli swoje nikczemne zachowanie.
To się odstoi i dopiero i zobaczymy, jak przekroimy. I tym oto sposobem pięć minut minęło, ale on tutaj się zrobił. A jak pachnie. Patrz. No, czekaj. To, to nagrywa, a nie wącha jeszcze.
No ale mówiłaś, że pachnie, ale to do zdjęcia zostaw z tym.
Poza tym nie do zdjęcia, tylko do nałożenia.
Jedzenia. No ale zostaw z zielonym. Bo będzie zdjęcie na pewno.
Tak, bo robimy fotkę. To jak robimy fotkę?
Na pewno, że robimy fotkę.
Tak, na Facebooka. Pyk. Raz. I dwa. Chyba ładny jest.